Ciche serce na każdy dzień. Człowiek często odkłada dobro na później, jakby miał pewność, że czas zawsze będzie po jego stronie. Jezus przypomina, że najważniejsze jest czuwanie, nie ze strachu, ale z miłości, bo Pan przychodzi nie tylko w godzinie śmierci, ale każdego dnia, w drugim człowieku, w sumieniu, w chwilach, które domagają się odpowiedzi serca. Czuwać to znaczy żyć tak, by nie trzeba było niczego żałować, gdy Bóg zapuka. Wierność w małych rzeczach staje się wtedy największym świadectwem gotowości. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.